Początkowo wydawało się, że ta sytuacja jest bardzo poważna. Dziennikarze Radia Z informowali o tym, że Bronisław Komorowski trafił do szpitala przy ulicy Szaserów w Warszawie z silnymi bólami głowy. Wkrótce jednak sytuację wyjaśniła przedstawicielka Instytutu Bronisława Komorowskiego, która poinformowała o tym, że były prezydent znajduje się w szpitalu wyłącznie na rutynowych badaniach, które mają potrwać kilka dni. To oznacza, że Bronisław Komorowski prawdopodobnie już wkrótce opuści szpital, no i tym samym wszystkie wątpliwości z tym związane zostaną wyjaśnione. Ta sytuacja spotkała się jednak i tak ze złośliwymi komentarzami ze strony polityków Prawa i Sprawiedliwości na Twitterze. Na tym właśnie portalu społecznościowym Joachim Brudziński, wicemarszałek Sejmu, napisał, że być może dobre samopoczucie opuściło prezydenta Komorowskiego i jednocześnie wicemarszałek stwierdził, że życzy Bronisławowi Komorowskiemu zdrowia, ale także odrobiny refleksji na szpitalnym łóżku. Ta właśnie wypowiedź spotkała się z krytyką ze strony niektórych dziennikarzy, którzy również skomentowali ten fakt i tę wypowiedź Joachima Brudzińskiego właśnie na tym portalu społecznościowym.